Many Items. Siema, tutaj mister Grzesiu. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować Too Many Items do najnowszego Minecrafta, czyli Minecraft jeden kropka zero kropka zero. Więc yy, wchodzimy w start, uruchom. Tu, tutaj bierzemy procent, app data procent, ok, Minecraft, yy, bin. Minecraft otwieramy za pomocą WinRAR. Usuwamy metainf, bo inaczej nie będzie nam chodził. Tak, usuwamy, to sobie zamkniemy. I tutaj mamy Too Many Items. Bierzemy tak, przeno-, przenosimy tylko, zamykamy wszystko. I teraz włączymy Minecrafta. Mi się będzie długo, o, widzicie, bierzemy. I tak. I jest już chyba, jest, jest nasz Too Many Items, kochane. I tutaj możemy zrobić wieczór, dzień, noc, ten. I ja was tylko się pytam, do, proszę o odpowiedzi, do czego to służy, to. Ta księga i na przykład jak zrobić na przykład to. Na przykład chciałbym ten sobie wziąć yy, kill off i nie wiem, co zrobić, dobra. I odpisujcie na, w komentarzach i polecam się na dalsze odcinki. Na razie.